P T P. Podlaska Telewizja Pozarządowa.
Jakie możliwości daje ekonomia społeczna? Jak wspierać rozwój przedsiębiorczości społecznej w naszym regionie? Odpowiedzi na te pytania szukali uczestnicy debaty podczas czwartej kawiarenki obywatelskiej w Białymstoku. W spotkaniu wzięli udział członkowie organizacji pozarządowych, mieszkańcy miasta, urzędnicy odpowiedzialni za pomoc społeczną i walkę z bezrobociem, a także zaproszeni eksperci.
Ekonomia społeczna jest to używanie różnego rodzaju mechanizmów finansowych, mechanizmów ekonomicznych do osiągania celów społecznych. Ekonomia społeczna w województwie podlaskim w odniesieniu do innych województw niestety stoi najsłabiej i tego typu spotkania jak dzisiejsze mają właśnie wzmagać aktywność w obszarze ekonomii społecznej różnego rodzaju podmiotów, organizacji pozarządowych, jednostek samorządu terytorialnego, a także innych osób zainteresowanych y, działalnością na skraju społeczno-biznesowym.
Na terenie województwa podlaskiego teraz, z tego co wiem na dzień dzisiejszy, zarejestrowanych jest dziewięć spółdzielni socjalnych. Te, które prężnie działają, to te, które są y, utworzone między innymi w powiecie łomżyńskim czy w okolicach Łomży. To są podmioty, które już realizują usługi y, zlecone przez duże firmy, tak? Czyli to są przede wszystkim usługi typu usługi, usługi sprzątania, usługi odszywania, usługi związane z mm, usługami telekomunikacyjnymi, ale również to mogą być to spółdzielnia socjalna jako podmiot bądź przedsiębiorstwo społeczne może pełnić rolę takiej, takiego podmiotu gospodarczego, który spełnia, który realizuje wiele usług, tak? Bo on ma przede wszystkim bardzo szeroką możliwość działania. To mogą być usługi porządkowe, tak jak wspomniałam, to mogą być usługi świadczone na rzecz dużych przedsiębiorstw. Firmy społecznie generalnie w Polsce są to bardzo często przedsiębiorstwa, które realizują duże zlecenia dużych koncernów. Czyli to niekoniecznie muszą być małe usługi typu um, wsparcie, jakieś małe usługi opiekuńcze w jakiejś małej społeczności. Na przykład dobrym przykładem dobrze funkcjonujących grupy z przedsiębiorstw społecznych są przedsiębiorstwa zrzeszone w firmie Ekon, w stowarzyszeniu Ekon i to są przedsiębiorstwa, gdzie my na co dzień widzimy pracowników, na przykład w firmach typu Auchan. Pracownicy siedzący na kasie to są pracownicy przedsiębiorstwa społecznego, który ma nawiązany kontrakt z grupą dużych hipermarketów polskich. Więc miejsce na poszukiwanie usług dla przedsiębiorstw społecznych, miejsc tych jest bardzo dużo, tylko kwestia sprzeda- sprzedania właśnie właściwie tych usług, pokazania, że oprócz typowego miejsca pracy jest to również wartość społeczna.
Uczestnicy debaty podkreślali korzyści z funkcjonowania spółdzielni, centrów integracji i przedsiębiorstw społecznych dla rozwoju lokalnego oraz walki z bezrobociem i bezdomnością.
W ramach Caritas z podmiotów ekonomii społecznej, które mamy, to jest Centrum Integracji Społecznej na terenie gminy Czarna Białostocka. W ramach tego centrum działają cztery grupy. Grupa remontowo-budowlana, ekologiczno-ogrodnicza, gastronomiczno-hotelarska i grupa rękodzielnicza. W centrum zatrudnione są Zatrudniony jeszcze jest pracownik socjalny, doradca zawodowy i coach, a uczestnikami centrum są osoby długotrwale bezrobotne, bezdomne, po przebytej terapii uzależnień od narkotyków i alkoholu. I te osoby przygotowują się do wejścia na rynek pracy. Drugie centrum, które udało nam się utworzyć, jest Centrum przy Fundacji Edukacji i Twórczości. Funkcjonuje na terenie gminy Bielsk Podlaski. I to jest centrum skierowane do osób niepełnosprawnych, które przygotowywane są do, do zawodu w ramach czterech sekcji. Sekcji telemarketingu, biurowej i sprzedażowej. One mają być ukierunkowane na telepracę. Osoby, które uczestniczą w centrum, one otrzymują wynagrodzenie w formie zatrudnienia socjalnego, czyli e, przez to, że C I S, wojewoda nadał status C I S-ów, e, czyli tym w Bielsku i w Czarnej Białostockiej, osoby, które do nas się zgłaszają e, przez co najmniej rok czasu, mogą u nas przebywać i w ramach prac, e, które wykonują, otrzymują świadczenie integracyjne w wysokości sześćset siedemdziesiąt złotych na osobę miesięcznie, a mają być nawet czasowo, tak żeby wejść na rynek pracy. My wszystko robimy, żeby przygotować do, do wejścia na, na rynek pracy. Osoba, która otrzymuje zasiłek z pomocy społecznej, nie musi nic wykonywać w zamian. Natomiast w C I S-ie, żeby otrzymać świadczenie integracyjne, trzeba podjąć pracę po prostu i nie, to świadczenie nie jest za darmo, czyli osoba musi zapracować na to świadczenie. Natomiast no, sporo osób znajduje zatrudnienie, w, chociaż w trakcie, to, to, to te C I S są czymś nowym tworem, no to już po, w, na przykład w tym C I S-ie Caritas już ponad trzydzieści procent osób znalazło um, stałe zatrudnienie. Udało też się na przykład wyprowadzić osoby bezdomne z bezdomności. To także to są takie pozytywne przykłady też funkcjonowania tego centrum.
Instrumentem wspierającym przedsiębiorstwa społeczne może być stosowanie przez urzędników klauzul społecznych w zamówieniach publicznych, czyli szczególnych kryteriów, jakie obok ceny i jakości mogą zostać sformułowane przez zamawiającego. Pozwalają one zlecać usługi lub produkcję wykonawcom zatrudniającym wykluczonych społecznie.
To, że jest mało podmiotów ekonomii społecznej, nie oznacza, że te podmioty ekonomii społecznej nie mają dużo do powiedzenia, bo mają coraz więcej do powiedzenia. Wiele z tych podmiotów szeroko rozumianych ekonomii społecznej to przedsiębiorstwa społeczne, które już powstają w naszym regionie, to spółdzielnie socjalne, które zaczynają funkcjonować to dosyć prężnie w naszym regionie. To są prawdziwe podmioty ekonomii społecznej, czyli te, które prowadzą działania na rynku. I teraz ich oferta odpowiada na potrzeby samorządów lokalnych. Im bardziej będą te podmioty rozwijały swoją ofertę, tym większa jest szansa, że będą równorzędnym partnerem samorządów. To jest ta perspektywa. Druga perspektywa jest taka, że przede wszystkim samorządy lokalne mm, potrzebują naszym zdaniem wsparcia, tak trochę edukacji, to znaczy Widzenia korzyści z tego, że warto pewne rzeczy zlecać podmiotom ekonomii społecznej z tego względu, bo przede wszystkim to te podmioty tworzą miejsca pracy i to te podmioty wykorzystują zysk znowu na cele statutowe, czyli znowu inwestują w ten sam region. Dlatego też warto rozważyć to, że podmioty typu samorządy mogą na przykład w procedurze klauzul społecznych, rozważeniu preferencji pewnych podmiotów zlecać część działań publicznych.
Kawiarenka Obywatelska została zorganizowana w ramach projektu Podlaska Sieć Pozarządowa, realizowanego przez Ośrodek Wspierania Organizacji Pozarządowych w Białymstoku, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Ponad piętnaście milionów złotych otrzymały białostockie organizacje pozarządowe na realizację zadań publicznych. Współpraca miasta z organizacjami pozarządowymi, prezentacja Federacji Organizacji Pozarządowych Miasta Białystok oraz wprowadzenie do zagadnień związanych z ekonomią społeczną znalazły się wśród tematów poruszanych podczas kwietniowej sesji Rady Miejskiej Białegostoku.
Jeżeli chodzi o współpracę finansową, mogę globalnie powiedzieć, że miasto Białystok zlecało zadania publiczne poprzez ogłaszanie otwartych konkursów ofert na zlecanie zadań publicznych gminy i w takim trybie organizacje pozarządowe otrzymały piętnaście milionów złotych. Natomiast w trybie tak zwanych małych grantów, czyli w trybie pomijającym otwarty konkurs ofert, który od dwa tysiące dziesiątego roku jest możliwy do realizacji, udostępniony przez ustawodawcę, około trzystu tysięcy środków zostało przekazanych białostockim organizacjom pozarządowym. Natomiast jeżeli chodzi o pozafinansowe formy współpracy, to były one realizowane w różnych, bardzo różnych formach, począwszy od przyjmowania czy też nadawania patronatu prezydenta miasta Białegostoku wydarzeniom, które miały znaczący oddźwięk społeczny, czy też kulturalny, edukacyjny, poprzez takie działanie jak tworzenie bazy danych organizacji pozarządowych, udostępnianie miejsca na działalność organizacji w siedzibie Centrum Współpracy Organizacji Pozarządowych w Urzędzie Miejskim przy ulicy Świętojańskiej, jak na przykład wspólna organizacja wielu wydarzeń i kulturalnych, i społecznych.
Federacja Organizacji Pozarządowych postanowiła wystąpić przed Radą Miasta Białegostoku. Po pierwsze, aby zaprezentować się, zaprezentować, zaprezentować cele federacji i, i zwrócić uwagę na to, że organizacje pozarządowe w Białymstoku istnieją, a zgodnie z, zgodnie z tak zwanym New Public Management, no to Jak najwięcej tego, co jest, co jest zadaniem, co jest zadaniem publicznym, powinno być przekazywane właśnie dla organizacji pozarządowych, które mogłyby to może trochę efektywniej zrobić. A poza tym chcielibyśmy zwrócić także uwagę na problem ekonomii społecznej w Białymstoku i na problem braku wykorzystywania tak zwanej klauzuli społecznej, która daje możliwość, daje możliwość udzielania zamówień w ramach prawa zamówień publicznych dla organizacji czy też, czy też firm, które szczególną uwagę poświęcają osobom z różnego powodu wykluczonym społecznie. Klauzula społeczna weszła do ustawy Prawo zamówień publicznych dopiero w dwa tysiące dziewiątym roku i do tego momentu naprawdę jest bardzo mało przypadków, gdzie samorządy lub też instytucje rządowe stosowały klauzulę społeczną. Obecnie, z tego co wiem, w Radzie Ministrów trwają prace nad tym, żeby wydać podręcznik i pani minister do spraw równego traktowania też zajęła się tą sprawą, aby klauzula społeczna była jak najczęściej jednak wykorzystywana.
Federacja Organizacji Pozarządowych powstała w ramach projektu unijnego realizowanego przez Ośrodek Wspierania Organizacji Pozarządowych. W jej skład wchodzi obecnie pięćdziesiąt organizacji działających na terenie miasta. Główne cele federacji to wzmocnienie udziału organizacji pozarządowych w kształtowaniu i realizacji polityk publicznych oraz reprezentowanie interesów trzeciego sektora.
W Białymstoku w tej chwili zespół konsultacyjny i zespół konsultacyjny działa ściśle według zapisów, które, o których mowa w ustawie o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie, i zadania dla zespołu konsultacyjnego. Zadania są też określone poprzez właśnie tę ustawę. Natomiast drugim zupełnie ciałem jest Federacja Organizacji Pozarządowych. Federacja jest zupełnie niezależnym bytem, w związku z czym zadania, które, których się podejmuje federacja i zakres tematyczny różnych spraw, których, którymi się federacja chce zająć, jest sprawą federacji. A to powoduje, że federacja jest dużo bardziej elastyczna i może rzeczywiście zajmować się zdecydowanie większą ilością spraw niż zespół konsultacyjny. Najbliższy czas to, to na pewno temat ekonomii społecznej, ale tutaj z kolei nie odchodzimy zbyt daleko od tego, czym się też będzie zajmował zespół konsultacyjny. Ekonomia społeczna jest w tej chwili tematem bardzo ważnym, jest bardzo istotne, żeby w mieście temat powstawania przedsiębiorstw społecznych, firm społecznych, spółdzielni socjalnych był nagłaśniany i myślę, że tutaj wspólnymi siłami federacja i zespół będą się nad taką kampanią pochylać.
Temat ekonomii społecznej spotkał się z zainteresowaniem radnych Białegostoku.
Generalnie w ekonomii społecznej upatruję nowych szans na miejsca pracy. Tak? Białystok pięknie się rozwija, wszyscy widzimy, jak, że tak powiem, prężnieje i wszystkich nas to bardzo cieszy. Jednakże z drugiej strony, żeby móc tym się cieszyć tak naprawdę i dosłownie, to musimy mieć środki, tak? Każdy w swoim budżecie domowym.
I jednym właśnie z takich form może być ekonomia społeczna. Przedsiębiorstwa społeczne, które mogłyby powstawać, dadzą nowe miejsca pracy.
Aby upowszechnić wiedzę na temat przedsiębiorczości społecznej, urzędnicy wspólnie z organizacjami pozarządowymi planują przeprowadzenie szkoleń i kampanii informacyjnej, a w przyszłości także Podlaskiego Forum Ekonomii Społecznej.
Wszystkie organizacje działające na rzecz dialogu społecznego zapraszamy do współtworzenia Podlaskiej Telewizji Pozarządowej oraz działu o organizacjach na portalu Wrota Podlasia. Przysyłajcie nam informacje o własnych przedsięwzięciach, zdjęcia, komunikaty i relacje.